Siema ziomki, ziomale, witam XaNToRa na kanale w serii misji Wyspy Wschodzącego Słońca w grze Zombie Island. Mam zamiar nagrać pierwsze misje, ile dam rady w ciągu mniej więcej około tych 45 minut nagrywania. I zobaczmy, to są misje z takim drzewkiem, proszę bardzo. I nagrywam pierwszą misję, czyli tutaj mam za zadanie wyhodować bambus. Już mam zasiany i wystarczy później jeszcze zrobić jedwab, czyli bambus już sobie zbiorę. Tak więc to zrobiłem. Zrobiłem już 29 jedwabiu w japońskim stawie i oczywiście, jak obiecałem, gdzieś tam pisałem czy mówiłem, będę czytał historyjki, tak więc na początek wiosenny wiatr przyniósł na farmie miękkie różowe płatki. Sakura kwitła w jakichś odległych krainach. Dobra, i wystarczy dokończyć, zrobić ten jedwab i płatki, misja płatki zrobienia. Zombie zdecydowało się wyruszyć na wschód, aby wziąć udział w tradycyjnej ceremonii i spróbować herbaty z pierwszych liści. No i dostałem jakiś statek, tak? Dobra. Następna misja to pewnie będzie przejście na wyspę. Wiatr w żagle, kolejna misja. Prosta łódź nie wystarczy, pomyślał zombie. Potrzebuję dżonki, jeśli chcę złapać wiatr w żagle. Dobrze, i jest znajdź dżonkę w magazynie, umieść ją na ojczystej wyspie. Zbuduj dżonkę, dotrzyj na wyspy wschodzącego słońca. Tak więc oczywiście muszę przejść na ojczystą wyspę. Znaleźć w magazynie, tylko czy tutaj mi się to zmieści? O, najwyżej zbiorę to i mi się zmieści. Oczywiście dżonka znajduje się na końcu magazynu w wysypisku, to tutaj mam oczywiście. I czy ona się tutaj zmieści? Tak, ledwo, ledwo widzę, że się mieści. Czy mi się wydawało, czy miałem na zielono? Nie, wydawało mi się. Czyli będę musiał schować tutaj jednego rybaka, zebrać go i dopiero postawić. Dosyć dużo zajmuje ta dżonka. I dopiero ją postawię i zbuduję, tak? Proszę bardzo, to jest ten statek. Ta część misji, proszę bardzo, zaliczona. Buduję dżonkę. Odsunę ekran, żeby było widać, jak ona wygląda. Proszę bardzo. Pierwszy etap.
I drugi, ostatni etap, proszę bardzo, zbudowana i takim sposobem kończę. To jest część kolekcji japońskiej, to jest zwykła woda, ale wypada również z kolekcji Mikołaja, z tego co wiem. I monety. Tak więc lecę. I misja Wiatr w żagle zrobiona. Dżonka zombie wyglądała fantastycznie. Wiatr dmuchał w żagle, obiecując zabrać podróżnego na wyspę w samą porę, aby wziąć udział w ceremonii parzenia herbaty. No i proszę bardzo. To jest wyspa. Teraz mam misję Zarośla. Zombie przedzierał się przez zarośla z tej dziwnej wyspy. Wygląda na to, że wyspa już od dłuższego czasu nie miała gości. Nie sposób nawet wytyczyć drogi. Przetrzyj się przez zarośla. Czy wystarczy jeden kamień? Rozwalić? Ja sobie oczywiście kupię super combo. Są tutaj ruletki. Jedną zakręcę, żeby zobaczyć, na ile one są. Czyli tylko 15 ruletek co 3 minuty. Niedużo, ale wyspa też niewielka. I wystarczy rozwalić jeden kamień, żeby tą misję po prostu przejść. O. Zombiak sam poszedł. Uuu. Witaj, zombie. Pierwszy raz widzę coś takiego, żeby tak gra działała. Co cię sprowadza na tę odległą wyspę? Doszły mnie słuchy, że urządzałeś tu ceremonię parzenia herbaty. Czasami to robimy. Ale każdy sam musi zaparzyć sobie herbatę. Uti, purka, pura, dziurka. Tu, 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 misja zarośla zrobiona. Starzec przedstawił się jako opiekun wyspy, obiecał podać zombie miejscową herbatę. Poprosił go jednak, żeby wpierw zebrał kilka liści. Dobra. No i następna misja to jest liście herbaty. Zombie z przyjemnością zaczął zbierać liście herbaty i kwiaty lotosu. Znajdź liście herbaty, czyli takie krzaczki mam zebrać, 8 krzaczków i 4, no kwiaty lotosu po prostu, to są kwiatki lotosu. Dobra, tak więc trzeba się tutaj przedzierać, czyścić. Myślę, że to jest kwiat lotosu, o to tutaj. A nawet, nie, nie, to jest drzewko sakura. Kwiat lotosu to jest tutaj, tak więc trzeba się po prostu dalej przedzierać. Jakby to sobie kupię kostury za dolce i nie wiem, czy coś mi tutaj zaliczyło, na razie nie. Krzaczorki Na razie nie wyglądają tutaj jakoś specjalnie. O, to jest taki jeden i drugi krzaczorek. To mi zaliczy. I jeden i drugi. O właśnie, takie jedne listki wypadają. Raz, dwa. I jeden kwiat lotosu. To będzie dwa takie i jeden taki. Dobra, to ja się zabieram za szukanie następnych. W międzyczasie odkryła mi się tutaj tajemnicza ruletka, bo jest symbol ruletki. Co to jest? O, sakura i staw. Co to jest? Ciekawe. Zakręcę tym. Jest 8 razy można kręcić co 12 godzin. No i dostaje się różne rzeczy do budowania. W międzyczasie jeszcze szukam tych kwiatów lotosu, bo tutaj jest jeden, tutaj jest jeden krzaczorek, tutaj jest drugi krzaczorek. To będą 4 krzaczorki. O, widzę, że tutaj są następne. Tak więc zabiorę się za ich czyszczenie. Tu jest, widzę, skarb jakiś, więc przydałoby się tutaj również przedrzeć. Tu chyba źle kliknąłem. Nie w kwiat lotosu. A może kwiat lotosu? Czekaj, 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 czekaj. Kwiat lotosu, tak, zgadza się. Tutaj przydałoby się do tego skarbu tutaj dotrzeć, albo go po prostu otworzyć. Ciekawe, co z tego wypadnie. No tak jak myślałem, kostury na pewno. Niezbyt dużo tych kosturów. Dobra, żeby nie przerywać muzyki, to po prostu będę tutaj eksplorował i można posłuchać również. Nie wiem, czy nie za cicho słychać, ale chyba nie. Nie, ja już sprawdzałem, dobrze słychać. Dobra, tutaj jest kolejny skarb. To są takie totemy jakby. I tu kolejna herbatka. Ile to już tych herbatek? Jeszcze 3 herbatki, tak? Widzę, że tutaj jedna się skampiła. Przy okazji skarby sobie pozbieram. Jeden i drugi. Trochę kosturów dostanę gratisowo. I zetnę sobie te drzewa. Jak te drzewa zetnę, to myślę mi się tutaj odkryje. O, jest kwiat sakury. Fajnie. Kwiat lotosu, nie sakury, człowieku. Tak. I nie wiem, czy tutaj są ukryte, bo tutaj jeszcze nie wlazłem. O, ruleteczki sobie pokręcę. Jeszcze nie doładowywałem za dolce tych kosturów. Może nie trzeba będzie, chociaż już mam malutko.
Tutaj... Chyba że tam są ukryte, ja nie wiem, no. Nie grałem tych misji jeszcze, więc zobaczymy. Tu jest jakaś łódka powrotna chyba. Zobaczmy. Musisz zapłacić, aby tego użyć. A, herbatą. Czyli na razie nic z tego. Czyli trzeba się tutaj przeczyć do następnych. Zobaczmy tutaj. Bo tutaj się nie poczyściło zbytnio. O, tu jest jeden kwiat lotosu, ale jeszcze potrzebuję liście herbaty, tak więc i tak. Jakby ktoś pytał, co to za muzyka, to ja mam stare motki amigowe. O, widzę, że jeden krzaczek herbaty tutaj odkryłem w międzyczasie. O, muszę doładować kostury. Nie ma opcji. Trzeba doładować kosturki i jechać dalej. Czyścić. Tutaj herbaty nie będzie, ale być może, że gdzieś tutaj jeszcze jest ukryta. Chyba tu widzę. Tak mi się wydaje, albo to jest drzewko. Tak, to jest to drzewko. Sakura, to nie jest to. Jeszcze tu poczyszczę. Zobaczymy. Ale tu nic nie widzę. Dobra. To drzewo trzeba ściąć, żeby zobaczyć, żeby się prześwietliło. Żeby coś tutaj się ukazało. Właśnie ten kwiat lotosu tutaj zebrać. O, widzę, że o, właśnie, kwiaty lotosu już ukończyłem. I wystarczy znaleźć jeszcze jedną herbatkę, tak? Żeby ukończyć tą misję. Tylko gdzie ta herbatka? Tu! Tutaj, tutaj, tutaj. Tylko tutaj widocznie trzeba ten krzaczorek wyczyścić, albo któreś drzewko tutaj. Tu przy okazji widzę skarb do podniesienia. Jakoś trzeba tutaj podczyścić, może ten kamień blokuje, żeby tą herbatę podnieść. Bo ona tu jest. Może to drzewo trzeba wyczyścić, coś tu naokoło. O, czekajcie, czekajcie, tu jest kamień. Nawet go widzicie, nie zauważyłem. Jest. I takim sposobem kończę tę misję. Liście herbaty zrobione. Opiekun wyjaśnił, że zombie musi sam zebrać liście herbaty do naparu, tylko wówczas będzie on naprawdę wyjątkowy. Bardzo ładna nagroda. Nie ma to tamto. Bardzo ładnie, bardzo ładnie mi tutaj dało. No i następna misja to jest aromatyczna mieszanka. Zombie wybrał jasnozielone liście na uroczystą ceremonię picia herbaty. Pospieszył do sklepu, aby zaparzyć filiżankę pysznej herbaty.
No i potrzebuję odnowić sklep z herbatą. Zaparzyć filiżankę herbaty w sklepie z herbatą. Tutaj jest ten sklep. Proszę bardzo. Sobie trzeba go dwa razy zbudować. Pierwszy etap budowy. Drugi etap budowy. I jest! Sklep z herbatą zrobiony. I wystarczy zrobić 4 herbatki tutaj, tak? No i raz, dwa, trzy, cztery. O! I znowu będzie rozmowa, widzę. Zombiak sam mi chodzi. Ja sobie odbiorę skrzynkę w wiejskim przy okazji. Jak smakuje ci herbata? Nie rozumiem, co się dzieje. Wyspa i ja, wszystko wydaje się odmienne. Oznacza to, że jesteś gotów podjąć się wyzwania. Uuu, lipyrka, ciurka, burka. Tu, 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 tu. Aromatyczna mieszanka. Misja zrobiona. Zombie napełni filiżankę aromatyczną herbatą i wziął łyk. Jeszcze jeden zaczął go przepełniać spokój, a otaczający go świat zdawał się ulegać zmianie. Widocznie to była Melisa. Tak, uspokajająca meliska. Zaskakujący efekt. Następna misja. Zombie nie miał pojęcia, o jakich wyzwaniach rozprawia opiekun, ale starzec był pewien, że zombie z czasem wszystko pojmie. Dobra, i misja jest bardzo łatwa, bo wystarczy wymienić 15 japońskiej kolekcji, to mam na pewno. Czyli proszę bardzo, szkoda trochę japońskiej, wolę ją wymienić na szmaragdową, tak więc... Piu, tu, tu, turka, turka, purka, dziurka, purko, turko, tu, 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 zaskakujący efekt, misja zrobiona. Zombie spojrzał na starca, wydawał mu się odmieniony, mądry i pełen sekretnej wiedzy. Opiekun zdawał się przeszywać swojego gościa na wskroś spojrzeniem. I dostałem minutkę dla kucharzy w misji. I zobaczmy, co za następna misja nas czeka. Pierwsze wyzwanie. Strażnik doradził zombie, aby ten znalazł łódź i wyruszył do kamiennego ogrodu na medytację. Udaj się na północ do kamiennego ogrodu. A tu jest jakaś łódź też, ale to pewnie tą łodzią, tak? Uuu, trzeba zapłacić. Ale to chodzi tą łódkę, bo tutaj bym się pomylił pewnie. To jedziemy na północ. Pim, o, myślałem, że od razu. A co to? I popłynąłem. Uuu, ciekawie to robią. Pierwsze wyzwanie. Tu, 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 tu. Misja zrobiona. Zanim zombie wyruszył z wyspy herbaciany opiekun opowiedział mu wiele o kamiennym ogrodzie. Proszę bardzo, misja zrobiona. Tutaj przy okazji coś lata, trzeba to łapać. Jakieś dodatkowe kostury, jakieś rzeczy, śmieci. Dobra, odbiorę sobie ruleteczki i widzę, że jest tutaj kolejna ruletka. To jest zwykła kamienna ruletka, która daje kostury.
Co 3 minuty. Tutaj również. Tak więc mam następną misję w Kamiennym Ogrodzie. Zombie wspomniał wszystko, co stary człowiek opowiadał mu o ogrodzie. Aby zachować harmonijną kompozycję ogrodu, konieczne było usunięcie olbrzymich skał. Usuń nieparzyste głazy i kamienie z ogrodu. 15, tak? Czyli teraz już po prostu sobie muszę poczyścić. Raz to jest jeden. Muszę po prostu 15 kamieni poczyścić. To jest przy okazji skarb, czyli jeszcze pokażę, co z tego skarbu leci. I jak zwykle kosturek. No i trzeba się zabrać za czyszczenie. O, to będzie drugi głaz. Jeden już wyczyściłem, tak? Drugi. Tak, czyli zalicza wszystkie skały. Może sobie odpuszczę pokazywanie to czyszczenie, bo to nudne. No i już dotarłem do tego momentu, że mam 15 kamień do wyczyszczenia. Chciałem powiedzieć, że takich kamieni nie zalicza, czyli wyczyszczę taki kamień, to misji mi nie zaliczy. Ale wyczyszczę taki kamień, również takie bardzo duże kamienie były, za 40, to zalicza. I właśnie wyczyszczę taki kamyczek i następna podróż. Idziemy pogadać. <laughs> A proszę bardzo. Udało ci się przywrócić harmonię w tym miejscu. Opiekun? Co tutaj jesteś? Pora, żebyś wyruszył dalej. Dalej? A co z medytacją? Nie zgłębiłem jeszcze swojego umysłu. Misja w kamiennym ogrodzie jest zrobiona. Zombie tak się wziął do pracy, że ani zauważył nadejścia opiekuna. Stary mężczyzna obserwował przemiany na wyspie. Zombie też się zmieniał. O, zombie się zmieniał. No tak, zombie się zmienia. Zombie się robi... <laughs> Tradycyjnie zombie to jest taki ohydny, śmierdzący. Dobra. Dobra. I następna misja oczywiście, bo wszyscy czekają pewnie. Drugie wyzwanie. Opiekun nie zważał na słowa zombie, jedynie wskazał mu drogę Doliny Świątyni. Na miejscu czekało na niego nowe wyzwanie. Czyżby to była... Zdaje się ta łódka, nie? Tak, tak, tak. Czyli zapłacimy. Pyk, proszę bardzo, zapłaciłem. Zombiak sam idzie teraz. Czyli trzeba poczekać, aż sam przejdzie. I... Tak, przeszedł sobie przez wodę. I przejdzie tą łódką. Jeszcze mam dwie herbaty. Tutaj zapłaciłem dwie. Uuu! To nie tu. To jest jednak tutaj.
Czyli trzeba się przekopać tutaj do łódki, tak? No dobra, a przy okazji pozbieram skarby, tak? Bo tutaj trochę tych skarbów się nazbierało. To jest jeden skarb, drugi widziałem tutaj, trzeci tutaj, czwarty tutaj, piąty tutaj. Trochę tnie ucina muzykę, bo ja muzyki nie umiem spauzować, jak robię pauzy w nagrywaniu. Staram się tego nie robić, a jak robię, to wyłączam muzykę, jak na dłuższy czas robię pauzę, nie? No i troszkę kosturków gratisowych, również inne rzeczy. Czy mi się wydaje, że kwiaty lotosu też jakieś lecą? Nie wydawało mi się może. Dobra, i trzeba się też tutaj dokopać, do łódki. Tak więc dokopałem się do tej łódki, jeszcze otworzę jeden skarb tajemniczy, który tutaj mi wyskoczył w międzyczasie. I płacę oczywiście. Drugie wyzwanie, misja zrobiona. Teraz zombie musiał poddać próbie swojego ducha. Może przynajmniej z tym wyzwaniem sobie poradzę. W każdym razie spacer do Doliny Świątyń powinien być naprawdę ekscytujący. Dobrze, pokręcę ruletkami. To jest kolejna ruletka, pewnie co 3 minuty. Ale tutaj aż 90 kręceń, to by się opłacało wykręcić naprawdę. No tutaj jest 20, a tam 90, kurde, to na dłuższy czas. Dobra, ale następna misja, lecimy z następną misją, w górę. Droga do świątyni okazała się dość wymagająca, gryzący zimny wiatr nasilił się w miarę jak zombie kontynuował wędrówkę w górę zbocza. Oczyść sobie drogę na szczyt. Kamienie, drzewa, różne takie, trzeba po prostu teraz czyścić. Ciekawe, czy krzaczorki zalicza. Czy to wszystko zalicza? Tak, wszystko zalicza, czyli po prostu idę, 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 cokolwiek czyszczę, to będzie mi zaliczało. No i tak, już wyczyściłem 24, tak więc wystarczy wyczyścić cokolwiek, najlepiej tutaj, żeby dalej po prostu przejść. I misja w górę zrobiona. Na samym szczycie stały skąpane w słońcu starożytne świątynie. Niektóre z nich zostały zniszczone przez surowy klimat tego miejsca. Super plony na jeden dzień. Fajno. I następna misja to jest świątynię. Zombie zaczął naprawiać to, co zniszczyła natura. Odnów świątynię na szczycie. Zostaw ofiary w każdej świątyni. To znaczy, że jeszcze trzeba się tam przekopać. W międzyczasie otworzę te skarby, które tutaj po drodze znalazłem. No i trzeba dotrzeć do tego szczytu.
Tak. Trzeba znaleźć tę świątynię. Skarby sobie zobaczymy i przy okazji, no dalej będę szedł czyścił. Jak zwykle troszkę kosturków, troszkę kolekcji. Niezbyt bogate te skarby, jak widzę. Wyobraźcie sobie, nastąpiła mała pomyłka, bo tutaj jest do wyczyszczenia to przejście. Czemu ja tego po prostu nie popatrzyłem? Otworzę jeszcze skarb i pójdę to wyczyścić i pewnie przeniosę się na szczyt, tak? Uuu, schronienie, tak? Czyli nie wiem jak to. A tu jest dobrze, to jednak dobrze tutaj idę, dobrze, dobrze tutaj czyszczę. Dobrze, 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 czyli trzeba kontynuować, przekopywać się na sam szczyt. To jednak to przejście to po prostu później będzie, tak? Dobra, to szukamy tych trzech świątyń. No i czyszcząc tutaj, przy okazji pozbieram, a tu miałem bliżej, te skarby, które tutaj znalazłem i są te trzy świątynie, tak? Dobra, trzeba je naprawić. Tak więc zrobię tak, żeby tam było widać po prostu. I jest jeden etap, proszę bardzo. Jedna, druga, trzecia. I są tutaj ruleteczki, tak? Tak więc trzeba po prostu zakręcić. Raz. Mają tylko po jednej ruletce. Zwykłe kostury. A później patrzcie, tu będzie można płacić miłością, ale jak na razie... A, to jest... Nie, tu się płaci... Tam się płaciło miłością, tu się płaci światem. A tutaj się płaci ogniem. I pum! Świątynię, misja zrobiona. Zombie przysiadł, aby odpocząć i wspomniał słowa opiekuna, że odnalezienie środka to jedno z zadań godnych prawdziwego wojownika. Dziękujemy i następna misja to jest schronienie. Aby ukryć się przed nadciągającą silnicą zombie, począł biec do jaskini i u podnóża góry. I jest oczyść przełęcz górską. Udaj się do serca góry. A najpierw sobie pokręcę ruleteczkami i wyczyszczę te podnóże góry, tak? To znaczy już mogę, tylko zrobię tak, żeby było widać, jak ona się tutaj zmienia, oczyszcza i pam! Proszę bardzo, przejście oczyszczone i udaj się do serca góry. Zobaczmy. Przechodzę. O, schody. Schody to jest droga rzecz. Tak, podziemna latarnia podobnie, ale nie aż tak. Dobra. No to piu.
I misja schronienie zrobiona. Zombie otoczył mrok po ślepiącym słońcu na ośnieżonych górskich stokach. Ciemność w podziemnych tuneli sprawiła, że nie sposób było rozpoznać kształty. Dobra, i to jest taka duża wyspa, ogromna, że zostawię to sobie na następny film. Ale jeszcze zobaczymy spoiler następnej misji. Misja nazywa się W ciemności Świątyni Równowagi. Też pojawia się wzmianki o w środku. Może oznaczało to serce góry. Zombie wyruszył głębiej w labirynt. Jest tutaj dla mnie w tej chwili widoczna jedna ruletka. O, 120. No tak. Trzeba będzie kręcić tamtymi ruletkami na tamtej wyspie. Może tam też będę pokręcał. I dużo, dużo 120. I na tej misji, na następnym dalszym ciągu zobaczymy się w następnych filmach z serii misji, o tych właśnie, które nagrywam, zapomniałem. Dobra, i tymczasem kończę. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, pozdrawiam, do zobaczenia w drugiej części serii misji z tej <laughs> misji, filmów z tej misji. Trzymajcie się, do zobaczenia w grze Zombie Island.